Większość mężczyzn potrafi uprawiać seks, ale tylko nieliczni naprawdę się kochają. Różnica? Nie chodzi tylko o fizyczną intymność, ale o głębię emocjonalną, więź i miłość. Dla osób po 50 związki nie ograniczają się już tylko do pociągu i namiętności. Chodzi o towarzystwo, zrozumienie i bezpieczeństwo emocjonalne. Z biegiem czasu fizyczna więź nabiera jeszcze większego znaczenia, gdy jest powiązana z głęboką intymnością emocjonalną. Ten temat jest ważny, ponieważ wiele osób zastanawia się, czy ich partner naprawdę je kocha, czy też po prostu udaje. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy twój mężczyzna kocha się z tobą z głębi serca, ta rozmowa pomoże ci rozpoznać oznaki. Mężczyzna, który kocha się z głębi serca, nie skupia się tylko na samym akcie. Chce, abyś czuła się kochana, doceniana i bezpieczna emocjonalnie. Jego czyny, słowa, a nawet sposób, w jaki cię dotyka, będą odzwierciedlać głębszy poziom więzi. W tej dyskusji omówimy 7 oznak, które wskazują, że mężczyzna kocha się z głębi serca. Niektóre z nich mogą cię zaskoczyć, ale po zakończeniu będziesz dokładnie wiedzieć, czego szukać u partnera, który ceni cię bardziej niż tylko fizycznie. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś związku, w którym intymność wydawała się pusta lub pozbawiona głębi emocjonalnej, zrozumienie tych oznak pomoże ci rozpoznać głębszy rodzaj miłości, gdy ją dostrzeżesz. A jeśli jesteś już w związku, w którym te oznaki występują, docenisz swojego partnera jeszcze bardziej. Zanurzmy się więc w temat i dowiedzmy się, co tak naprawdę oznacza dla mężczyzny kochanie się z głębi serca. Znak pierwszy. Zwalnia i delektuje się każdą chwilą. Kiedy mężczyzna jest naprawdę zakochany, intymność nie polega tylko na fizycznej przyjemności. Chodzi o więź emocjonalną. Dlatego nie spieszy się. Zwalnia tempo, w pełni doświadczając każdej chwili z tobą, zamiast pędzić do mety. Czujesz to w sposobie, w jaki cię dotyka. Jego dłonie przesuwają się, delikatnie muskając twoją skórę, jakby zapamiętywał każdy centymetr twojego ciała. Jego pocałunki są powolne, głębokie i celowe, a nie pospieszne czy mechaniczne. Nawet sposób, w jaki cię trzyma, wydaje się inny. Delikatny, a zarazem zdecydowany, jakby nigdy nie chciał cię puścić.
Jak rozpoznać ten znak? Nie spieszy się z fizyczną bliskością. Zamiast tego poświęca czas, dbając o to, by każdy dotyk i ruch były znaczące. Cieszy się z małych rzeczy, przeczesuje palcami twoje włosy, szepcze coś miłego do ucha lub po prostu trzyma cię blisko, zanim cokolwiek się zacznie. Skupia się na tobie, dbając o to, byś czuła się pożądana, kochana i bezpieczna emocjonalnie. Linda, 57-letnia kobieta, podzieliła się swoim doświadczeniem. Po ponad 30 latach długotrwałego związku wspominała, że w pierwszych latach małżeństwa intymność była często pośpieszana. Jednak wraz z wiekiem coś się zmieniło. Zauważyła, że mąż zaczął poświęcać jej więcej czasu. Zamiast krótkich, rutynowych chwil stał się bardziej obecny. Przytulał ją dłużej, patrzył jej w oczy i delektował się każdym pocałunkiem. Nie traktował już intymności jedynie jako fizycznej potrzeby, ale jako sposób na wyrażenie miłości. Ta zmiana sprawiła, że Linda poczuła się z nim bardziej związana niż kiedykolwiek wcześniej. Dlaczego to ważne? Mężczyzna, który jest głęboko zakochany, nie traktuje intymności jak listy kontrolnej. Postrzega ją jako moment, w którym może być w pełni obecny z partnerką. Ceni więź ponad spełnienie. Jeśli partnerka zwalnia tempo i docenia każdą sekundę, to wyraźny znak, że nie skupia się tylko na tym, co fizyczne, ale kocha się z tobą z głębi serca. Znak drugi. On chce bardziej zadowolić ciebie niż siebie. Mężczyzna, który kocha się z głębi serca, nie koncentruje się wyłącznie na własnej przyjemności. Zamiast tego jest w pełni z tobą w zgodzie, dbając o to, abyś czuła się kochana, spełniona i bezpieczna emocjonalnie. Dla niego twoje szczęście i komfort są równie ważne, jeśli nie ważniejsze, niż jego własne. Nie działa na zasadzie z marszu. Zwraca uwagę na twoje reakcje, potrzeby i emocje przez cały czas trwania. Jak rozpoznać ten znak? Słucha twojej mowy ciała, dostosowując swój dotyk do tego, co sprawia ci przyjemność. Pyta, co lubisz, upewniając się, że to doświadczenie dotyczy was obojga, a nie tylko jego. Nie spieszy się, ale poświęca czas, aby upewnić się, że czujesz się kochana i doceniana. Nie skupia się tylko na aspekcie fizycznym, ale także dba o to, abyś czuła się bezpiecznie i kochana emocjonalnie. Jego czyny mówią same za siebie, a nie tylko słowa.
Niektórzy mężczyźni mówią, chcę sprawić, żebyś poczuła się dobrze, ale ich czyny nie zawsze idą w parze ze słowami. Mężczyzna, który naprawdę cię kocha, nie tylko to mówi, on to okazuje. Może szepnąć, podoba ci się lub powiedz mi, co sprawia ci przyjemność. Ale co więcej, uważnie obserwuje twój wyraz twarzy, słucha twojego oddechu i reaguje na nawet najmniejsze zmiany w mowie ciała. Kiedy mężczyzna jest zaangażowany emocjonalnie, naturalnie przedkłada twoje doświadczenie nad swoje własne. Twoja satysfakcja przynosi mu radość, ponieważ dla niego seks to pogłębianie więzi, a nie tylko zaspokajanie fizycznej potrzeby. Dawid, 62-letni mężczyzna, przyznał kiedyś, że w młodości intymność dotyczyła głównie jego samego. Skupiał się na własnej przyjemności i nie zawsze brał pod uwagę, co czuje jego partnerka. Wszystko się jednak zmieniło, gdy poznał Susan, kobietę, którą naprawdę kochał. Po raz pierwszy poczuł potrzebę zwolnienia tempa, słuchania, zrozumienia, co sprawia, że czuje się bezpieczna i kochana. Zaczął pytać, co lubi, obserwować jej reakcje i upewniać się, że czuje się ceniona. Z czasem Susan zauważyła różnicę. Czuła się bardziej połączona, bardziej doceniana i bardziej kochana niż kiedykolwiek wcześniej. Tym, co czyniło ich intymność wyjątkową, nie był tylko fizyczny pociąg, ale sposób, w jaki Dawid autentycznie troszczył się o jej doświadczenie. Dlaczego to ważne? W związku czysto fizycznym mężczyzna może koncentrować się wyłącznie na własnej przyjemności. Ale kiedy mężczyzna jest naprawdę zakochany, postrzega intymność jako wspólne doświadczenie. Jego celem nie jest wyłącznie osobista satysfakcja, ale zapewnienie, że czujesz się kochana, bezpieczna i spełniona emocjonalnie. Jeśli twój partner naprawdę chce, abyś czuła się kochana, nie tylko słowami, ale i czynami, to mocny znak, że kocha cię z głębi serca. Znak trzeci. Trzyma cię mocno przed, w trakcie i po. Dla mężczyzny, który jest z tobą emocjonalnie związany, intymność to nie tylko namiętność, to bliskość. Dlatego mocno cię trzyma, nie tylko podczas stosunku, ale także przed i po nim. To jeden z najsilniejszych sygnałów, że nie skupia się tylko na aspekcie fizycznym, ale głęboko ceni waszą więź. Jak rozpoznać ten znak? Przed zbliżeniem przyciąga cię do siebie, upewniając się, że czujesz się bezpiecznie w jego ramionach.
Może delikatnie głaskać cię po twarzy, delikatnie całować w czoło lub po prostu obejmować cię w sposób, który sprawi, że poczujesz się kochana. Podczas zbliżenia nie tylko wykonuje gesty, pozostaje w kontakcie. Może trzymać cię za ręce, splatać palce z twoimi lub położyć dłoń na dolnej części pleców, aby podtrzymać tę bliskość. Później nie przewraca się tylko na bok, ani nie wstaje. Trzyma cię w ramionach, bawi się twoimi włosami, szepcze coś słodkiego lub po prostu cieszy się leżeniem obok ciebie w komfortowej ciszy. Susan, 50 od młodsza kobieta, wyznała kiedyś, że w młodości często odczuwała pustkę po intymnych związkach. Jej poprzednie związki nie były pełne emocjonalnej więzi. Po chwili czuła się, jakby bliskość zniknęła. Ale kiedy poznała Marka, wszystko się zmieniło. Mark zawsze ją trzymał przed, w trakcie i po. Nawet po najbardziej namiętnych chwilach trzymał ją w ramionach, szepcząc do niej, sprawiając, że czuła się bezpieczna i kochana. Susan powiedziała: zdałam sobie sprawę, że z nim nigdy nie chodziło tylko o kontakt fizyczny. Chodziło o nas, chodziło o miłość. Dlaczego to ważne? Sposób, w jaki mężczyzna zachowuje się przed i po zbliżeniu, wiele mówi o jego uczuciach. Jeśli kocha cię szczerze, będzie chciał cię mieć blisko siebie, nie tylko w trakcie, ale nawet po zakończeniu. Jeśli partner przytula cię przed, w trakcie i po zbliżeniu, to wyraźny znak, że nie szuka tylko fizycznej przyjemności. Jest z tobą głęboko związany i chce, żebyś czuła się bezpiecznie w jego miłości. Znak czwarty. Patrzy ci w oczy i nawiązuje więź emocjonalną. Mężczyźni, którzy kochają się z głębi serca, nie boją się wrażliwości. Nie skupiają się tylko na fizyczności. Pragną głębszej więzi emocjonalnej, a jednym z najskuteczniejszych sposobów, by to wyrazić, jest kontakt wzrokowy. Kiedy mężczyzna naprawdę cię kocha, sposób, w jaki na ciebie patrzy, ulega zmianie. Jego spojrzenie nie jest przelotne ani rozproszone. Jest spokojne, pełne emocji i wyraża wiele bez jednego słowa. Jak rozpoznać ten znak? Podczas intymnej relacji utrzymuje kontakt wzrokowy, zamiast go unikać. Jego oczy wyrażają czułość, miłość i głęboką więź, a nie tylko namiętność czy pożądanie. Patrzy na ciebie tak, jakby widział twoją duszę, a nie tylko ciało. Nawet poza intymną relacją utrzymuje wzrok, pokazując, że cię ceni i docenia.
Dlaczego kontakt wzrokowy jest tak potężny? Prawdziwy kontakt wzrokowy tworzy silną więź emocjonalną. Wielu mężczyzn unika go, gdy nie ma głębokiej relacji, ponieważ długotrwały kontakt wzrokowy ujawnia prawdziwe uczucia. Jest intymny, surowy i ujawnia głębię emocjonalną. Podczas niezobowiązujących spotkań ludzie często szybko przerywają kontakt wzrokowy, ponieważ czują się wtedy zbyt odsłonięci. Ale kiedy mężczyzna naprawdę cię kocha, akceptuje to. Chce, żebyś go widziała, a co ważniejsze, chce widzieć ciebie. Jessica, 52-letnia kobieta, wspominała kiedyś, skąd wiedziała, że jej mąż Mike bardzo ją kocha. Powiedziała, nie chodziło tylko o to, co robił, chodziło o to, jak na mnie patrzył. Nawet po tylu latach jego oczy mówią mi wszystko, co muszę wiedzieć. On nie tylko mnie widzi, on zagląda do środka. Wspominała, jak w intymnych chwilach Mike zawsze patrzył jej w oczy, sprawiając, że czuła się kochana i ceniona ponad wszelkie słowa. Ta głęboka, niewypowiedziana więź dawała jej poczucie prawdziwej wartości. Dlaczego to ważne? Kiedy mężczyzna utrzymuje kontakt wzrokowy i pozwala sobie na emocjonalną wrażliwość, to znak, że jego uczucia do ciebie wykraczają poza sferę fizyczną. Jeśli twoja partnerka patrzy na ciebie w ten sposób, nie tylko uprawia seks, odkrywa przed tobą swoje serce. Znak piąty. Rozmawia z tobą i wyraża swoje emocje. Mężczyzna, który jest w ciebie emocjonalnie zaangażowany, nie milczy w intymnej sytuacji. Używa słów, by nawiązać kontakt, uspokoić cię i sprawić, byś poczuła się kochana. Kiedy mężczyzna kocha się z głębi serca, chce, żebyś wiedziała, jak wiele dla niego znaczysz. Jego słowa to nie tylko luźne uwagi, ale szczere wyrazy jego emocji. Jak rozpoznać ten znak? Szepcze ci do ucha czułe słówka, na przykład uwielbiam być blisko ciebie lub czujesz się wspaniale. Sprawdza, co u ciebie, pytając, czy wszystko w porządku lub czy to miłe? Nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Wyraża wdzięczność, mówiąc, jak bardzo cię ceni, nie tylko w intymnych chwilach, ale także w życiu codziennym. Nie tylko mówi, on słucha, upewniając się, że czujesz się wysłuchana i zrozumiana. Siła słów w intymności. Niektórzy mężczyźni mają trudności z wyrażaniem siebie werbalnie, ale kiedy mężczyzna naprawdę cię kocha, stara się komunikować. Nawet jeśli z natury nie jest ekspresyjny, jego słowa będą miały znaczenie, ponieważ płyną z serca. Kiedy mężczyzna jest z tobą związany emocjonalnie, nie ogranicza się tylko do intymności. On angażuje się w relacje z tobą, sprawia, że czujesz się bezpiecznie, kochana i doceniana, zarówno poprzez czyny, jak i słowa.
Tom, 60-latek, przyznał, że na początku życia rzadko odzywał się w intymnych sytuacjach. Uważał, że czyny mówią głośniej niż słowa, jednak z wiekiem i dojrzewaniem emocjonalnym zdał sobie sprawę z wagi komunikacji. Z żoną zaczął okazywać jej miłość i troskę, nie tylko w życiu codziennym, ale także w najbardziej intymnych chwilach. Rezultat? Ich więź pogłębiła się w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażał. Jego żona Carol powiedziała mu kiedyś: sposób, w jaki do mnie mówisz, sprawia, że czuję się kochana ponad wszelkie słowa. Dlaczego to ważne? Słowa mają moc wzmacniania więzi emocjonalnych. Jeśli mężczyzna naprawdę kocha się z głębi serca, nie będzie obecny tylko fizycznie. Będzie obecny również emocjonalnie, używając słów, by sprawić, że poczujesz się doceniona i kochana. Jeśli twój partner wyraża swoje emocje podczas intymnej bliskości, to silny sygnał, że bardzo cię kocha. Znak szósty. Jest w pełni obecny, bez rozpraszaczy, bez ego. Mężczyzna, który kocha się z głębi serca, jest w pełni zaangażowany w chwilę. Nie rozprasza go telefon, myśli ani nic innego. Skupia się wyłącznie na tobie. Wiele osób przeżywa intymność, nie będąc prawdziwie obecnymi. Ich myśli błądzą, martwią się o swoje osiągnięcia lub traktują to jako rutynę. Ale kiedy mężczyzna jest z tobą głęboko związany, nic innego się nie liczy, tylko bycie z tobą w tej chwili. Jak rozpoznać ten znak? Nie sprawdza telefonu, nie patrzy na zegarek, ani nie myśli o niczym innym. Reaguje na mowę ciała i emocje, zamiast po prostu podążać za rutyną. Nie spieszy się, ale całkowicie angażuje się w doświadczenie. Jest zaangażowany, okazuje troskę i uczucie przez cały czas. Dlaczego obecność jest ważniejsza niż występ? Niektórzy mężczyźni nadmiernie skupiają się na występach, martwiąc się o to, by robić wszystko dobrze, zamiast po prostu być obecnymi. Ale kiedy mężczyzna naprawdę cię kocha, nie myśli o tym, by zrobić na tobie wrażenie. Po prostu cieszy się z bycia z tobą. Nie czuje potrzeby udowadniania czegokolwiek, ani przestrzegania jakichkolwiek zasad. Zamiast tego podąża za naturalnym przepływem relacji, dbając o to, abyście oboje czuli się dobrze w każdej chwili. Sara, 60-latka, opisała kiedyś różnicę między mężczyzną, który jest obecny, a tym, który nie jest.
Powiedziała: spotykałam się z mężczyznami, którzy byli fizycznie obecni, ale emocjonalnie nieobecni. Byli rozproszeni, zajęci lub po prostu skupieni na sobie. Ale kiedy poznałam Michaela, poczułam coś zupełnie innego. Był ze mną, w pełni. Widziałam to w jego oczach, czułam w jego dotyku. Nie chodziło tylko o namiętność, chodziło o więź. Michael nie przejmował się byciem idealnym. Po prostu żył chwilą, dzięki czemu Sara czuła się jak jedyna kobieta na świecie. Dlaczego to ważne? Obecność jest kluczem do emocjonalnego związku. Kiedy mężczyzna kocha się z głębi serca, nie myśli o niczym innym. Nie spieszy się, nie rozprasza i nie jest pochłonięty własnymi myślami. Jeśli twój partner jest w pełni obecny, to wyraźny znak, że nie tylko uprawia seks. Dzieli się z tobą czymś głębszym. Znak siódmy. On sprawia, że czujesz się piękna i doceniona. Mężczyzna, który kocha z głębi serca, nie tylko cię pragnie. On cię uwielbia. Dba o to, żebyś czuła się piękna, nie tylko w tym, jak na ciebie patrzy, ale także w tym, jak do ciebie mówi i jak cię traktuje przed, w trakcie i po zbliżeniu. Dla niego liczy się nie tylko chwila. Liczy się to, jak sprawia, że czujesz się jako osoba. Chce, żebyś wiedziała, że jesteś kochana, podziwiana i ceniona pod każdym względem. Jak rozpoznać ten znak? Komplementuje cię nie tylko za twoje ciało, ale także za to, kim jesteś jako osoba. Patrzy na ciebie z podziwem, nawet gdy się tego nie spodziewasz. Jego słowa i czyny utwierdzają cię w przekonaniu, że jesteś dla niego kimś wyjątkowym. Traktuje intymność jako coś więcej niż tylko namiętność. To wyraz jego głębokiej miłości do ciebie. Nie tylko słowa, ale i czyny to pokazują. Niektórzy mężczyźni mówią, jesteś piękna, ale ich czyny tego nie odzwierciedlają. Mężczyzna, który naprawdę kocha z serca, nie polega tylko na słowach. Okazuje to w sposobie, w jaki cię traktuje. Zauważysz to w sposobie, w jaki dotyka dłońmi twojej skóry, jakby był tobą zachwycony. W tym, jak uśmiecha się do ciebie z autentycznym podziwem. W tym, jak sprawia, że czujesz się najwspanialszą kobietą na świecie. Karen, 57-letnia kobieta, opowiedziała kiedyś, skąd wiedziała, że jej mąż James naprawdę ją kocha. Powiedziała, zestarzałam się, moje ciało się zmieniło, ale James wciąż patrzy na mnie, jakbym była najpiękniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek widział. Mówi mi to, ale co ważniejsze, pokazuje mi to poprzez swój dotyk, uścisk i sposób, w jaki traktuje mnie, jakbym była jego największym skarbem.
Nawet po dekadach wspólnego życia James wciąż sprawiał, że Karen czuła się podziwiana, ceniona i głęboko kochana. Dlaczego to ważne? Kiedy mężczyzna kocha się z głębi serca, nie skupia się tylko na fizyczności. Dba o to, żebyś czuła się emocjonalnie bezpieczna, doceniana i piękna pod każdym względem. Jeśli twoja partnerka daje ci takie poczucie, jesteś nie tylko kochana, jesteś ceniona. Wnioski. Głębsze znaczenie miłości. Miłość to nie tylko fizyczna więź, to emocjonalna głębia, wrażliwość i prawdziwa intymność. Kiedy mężczyzna kocha się z głębi serca, jego czyny mówią głośniej niż słowa. Zwalnia tempo i docenia każdą chwilę. Priorytetem jest dla niego twoja przyjemność i dobre samopoczucie. Przytula cię przed, w trakcie i po, dbając o to, byś czuła się bezpiecznie w jego ramionach. Patrzy ci w oczy z czułością, pozwalając, by cię dostrzegła. Wyraża swoje emocje, sprawiając, że czujesz się doceniona nie tylko fizycznie. Jest w pełni obecny, bez żadnych zakłóceń i sprawia, że czujesz się piękna, nie tylko z wyglądu, ale i z głębi duszy. Jeśli mężczyzna okazuje takie oznaki, nie dzieli się z tobą tylko doświadczeniem fizycznym. Dzieli się swoim sercem. Co to dla ciebie oznacza? Jeśli dostrzegasz te oznaki w swoim związku, pielęgnuj je. Masz w sobie coś wyjątkowego i pięknego. Jeśli nie dostrzegasz tych oznak, ale pragniesz głębszej więzi emocjonalnej, nigdy nie jest za późno, aby wyrazić swoje potrzeby. Prawdziwa intymność opiera się na zaufaniu, zrozumieniu i wzajemnej trosce. Jeśli nigdy nie doświadczyłeś takiej miłości, wiedz, że to możliwe. Prawdziwa, znacząca więź istnieje i zasługujesz na to, by czuć się naprawdę kochanym. Nie wszyscy mężczyźni kochają się sercem, ale kiedy to robią, poczujesz to w każdym dotyku, spojrzeniu i słowie. To rodzaj miłości, która trwa dłużej niż chwila. Pozostaje w sercu i duszy, dając poczucie głębokiej więzi i prawdziwej miłości. Czy doświadczyłeś aś podobnej miłości? Czy wierzysz, że prawdziwa, emocjonalna intymność jest kluczem do trwałego związku? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli uznałeś aś tę dyskusję za wartościową, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować Golden Smiles, aby dowiedzieć się więcej o miłości w związkach i dobrostanie emocjonalnym. Dziękujemy za oglądanie i pamiętaj, że zasługujesz na miłość, która sprawi, że poczujesz się zauważony, a doceniony, a i kochany, a.